Oto jak możemy wykonać ewolucję w FC26 w trybie Ultimate Team, która polega na wysłaniu karty na obóz treningowy. Oznacza to oczywiście, że w momencie, kiedy wyślemy naszą kartę na obóz treningowy w celu ewolucji, no to wtedy ta karta nie będzie do dyspozycji, do grania, dopóki ten trening, ten obóz treningowy się nie skończy. I aby rozpocząć w ogóle taką ewolucję, musimy skorzystać z przeglądarki internetowej bądź z naszego smartfonu, ponieważ musimy skorzystać z web appa bądź z companion appa, czy to właśnie na przeglądarce, czy też na naszym smartfonie. Ważne jest też, aby wyjść z trybu Ultimate Team, zanim na przykład zalogujemy się na web appie na przeglądarce, ponieważ nie będziemy mogli się zalogować, dopóki jesteśmy w trybie Ultimate Team. Wchodzimy na tę oto stronę ea.com, EA Sports FC, Ultimate Team Web App. Możemy także w Google po prostu wpisać webapp.pl i znajdziemy właśnie tę odpowiednią stronę. Możecie też zajrzeć do linku w opisie, aby też nie szukać. W momencie, kiedy już otworzymy sobie web appa i kiedy się zalogujemy na nasze konto, to następnie możemy przejść w naszej centrali do ewolucji. No i tutaj powinniśmy chociażby przełączyć się na obóz treningowy, gdzie powinniśmy znaleźć aktywne obozy treningowe, ewolucje, które polegają właśnie na tym obozie. Wybieramy wybraną ewolucję, mamy oczywiście wszystkie wymagania, wszystkie ulepszenia, jakie otrzymamy i tak dalej, i tak dalej. I następnie możemy sobie również wybrać, w jaki sposób chcemy sobie znaleźć naszą kartę. Niestety wygląda na to, że nie można skorzystać z wyszukiwania po jakichś tam trochę lepszych filtrach, trochę bardziej szczegółowych filtrach, więc ja po prostu wybiorę sobie ocenę malejącą i sobie zaczynamy szukać. No i w momencie, kiedy sobie znajdziemy właśnie kartę, z której chcemy skorzystać do ewolucji, no to sobie wtedy klikamy na ten plusik i następnie potwierdzamy naszego zawodnika. Oczywiście w momencie, jeżeli będą jakieś statystyki, które będą się maksować dużo wcześniej, ponieważ są pewne limity zazwyczaj też ponakładane na te statystyki, jakie możemy otrzymać w ramach ewolucji, no to pojawi nam się taka informacja, że właśnie ta karta osiągnie maksymalne ulepszenie i tak dalej, i tak dalej. No ale jeżeli jesteśmy pewni, że chcemy wykorzystać wybraną kartę, to po prostu naciskamy OK, no i wtedy zaczyna nam liczyć czas i w momencie, kiedy nam się skończy ten obóz treningowy, będziemy mogli odzyskać naszą kartę i znowu z niej korzystać już z ulepszoną kartą. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.